Witam Was serdecznie w kolejnym wideo, gdzie porozmawiamy. Przerywamy nasz program, aby nadać ważną wiadomość. Rząd polski nie tylko manipuluje prokuraturą, Trybunałem Konstytucyjnym i sądownictwem. Nie tylko powoli zmienia policję w milicję, nie tylko niszczy życia i zdrowie polskich kobiet, depcząc ich prawa, jednocześnie znęcając się nad małymi dzieciaczkami. Ten rząd nie tylko karmi sekty z naszych pieniędzy w zamian za poparcie polityczne. Ten rząd wykonuje kolejny dramatyczny krok w kierunku Angsoku, a może jednak Polsoku. Dla tych, którzy nie rozumieją tego stwierdzenia, błagam o przeczytanie powieści George'a Orwella, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Bardzo również proszę, abyście przeczytali Folwark zwierzęcy. To nie są żarty. Świnie rozsiadły się za sterami i piszą na stodole nowe prawa, na których skorzystać mają świnie i wierne im psy. Wykorzystywane są spółki państwowe do ataku na niezależne media. Orlen zamiast zajmować się przemysłem paliwowym, wykupił prasę lokalną i już teraz daje to pole do popisu, aby zakładać kaganiec na niepokornych dziennikarzy, którzy na przykład raportują, że ta czy tamta gruba świnia ustala jedne zasady dla wszystkich zwierząt, a inne dla świń. Dziennikarz, który nagłośnił, że świnia złamała zakazy, może już pakować swoje rzeczy i szukać nowej pracy w pandemii. Ale w tej chwili powodem do alarmu jest kolejny ruch Wielkiego Brata. To atak na niezależne media i odebranie im części dochodów z reklam. Branża dziennikarska leży na łopatkach. Natłok serwisów i treści, które skupiają się na sensacyjkach i clickbaicie, zatrważa. I oczywiście szkodzi. Ciężko jest mediom uzasadniać dziennikarskie śledztwa, które często trwają miesiącami, skoro tyle samo odsłon ma najnowszy news, że Doda lubi waniliowego loda lub informacja o dziesięciu sposobach na większe usta. Numer trzy spowoduje, że będziesz chciała kupić ul. W tej rzeczywistości, gdzie solidnym informacjom ciężko się przebić, a w dodatku zaraz po ich publikacji są powielane i rozpowszechniane przez inne podmioty, które nie dołożyły się do kosztów, to w tej sytuacji nałożenie podatków na tę branżę spowoduje zabicie niezależnych mediów. I nie, nie jestem fanem T V N-u, nie lubię faktów, nie cierpię wydarzeń Polsatu, który z kolei jest miękką rurą wobec rządu, ale to inna sprawa, ale oglądanie wiadomości T V P powoduje, że jestem fizycznie chory. Na naszych oczach powstaje orwellowskie Ministerstwo Prawdy. Celem Ministerstwa Prawdy jest ciągłe i niekończące modyfikowanie informacji, aby pasowało do obecnego stanowiska rządu. Przepisywanie historii, wymazywanie informacji, a nawet i pamięci o ludziach. To jest przyszłość bez niezależnych mediów. Bez dziennikarzy śledczych nie usłyszycie o kolejnym zboczeńcu w sutannie, będzie dalej krzywdził dzieci bezkarnie, jeśli tylko jest przyjacielem świń.
Nie dowiecie się, że świnia siedzi w hotelu na feriach, mimo że tobie, koniu, nie wolno opuścić stodoły. Musisz ciężej pracować i Napoleon ma zawsze rację. To będzie odpowiedź na każdy problem. Ale ja nie oglądam telewizji, możesz powiedzieć. Ja powiem, ja też. To nie ma znaczenia. Tu chodzi o niezależność dziennikarzy, którzy te historie publikują. Bez nich twój ulubiony kanał YouTube'owy, czy Twitter, czy TikTok, jakiekolwiek twoje źródło informacji, nie będzie miał ich, aby ci je przekazać. Zresztą te media też trafią pod bucior. Myślicie, że po wycięciu mediów jak gazety i telewizja, machineria nie zabierze się za takie kanały jak między innymi mój? Będzie dla mnie specjalne miejsce w Ministerstwie Miłości. Ministerstwo Miłości, gdzie dostarczy mnie pewnie, wiadomo, policja myśli, to twór, który uczy miłości do wielkiego brata. Brońmy naszych praw do niezależnych mediów, niezależnie jakie świnie próbują nami rządzić. Inaczej nieunikniona będzie wizyta w pokoju sto jeden. To tyle. Pozdrawiam, wasz ŚwiatoVid.